Siemanko, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z Warframe'a. Ja jestem Damo i dzisiaj wyjątkowo siedzimy na nowym koncie, znaczy nowym, na starym koncie, na moim mainie.
Stay focused. There's a heavy wave approaching.
Jak mówiłem, mamy trochę do pogadania. Jak mówiłem w poprzednim filmie, że pewnie będę nagrywać 4 odcinki naraz, nie stało się tak. Po prostu za dużo roboty obecnie mam. Spędzam w pracy więcej czasu niż kiedykolwiek, wyjątkowo. Ale to wszystko przez święta, które są dosłownie za parę dni. Nagrywam to w piątek 19, czyli w ten sam dzień, co widzicie ten filmik. Przepraszam, że jestem tak spóźnialski ostatnio, ale po prostu fizycznie nie mam czasu. Pracuję po 8 godzin, muszę ogarnąć, nie mam praktycznie dnia wolnego, żeby usiąść rzeczywiście do tych nagrywek, bo zazwyczaj nagrywałem 2 odcinki na tydzień. Obiecuję, że po nowym roku to się zmieni, będę mieć troszeczkę więcej czasu, będzie więcej luzu, bo jak wiemy, w pracy wszędzie jest po prostu zapierdziel. Dzisiaj zaczynam troszkę później, więc sobie mogłem pozwolić na to, bo się wyspałem i mogłem sobie pozwolić na chwilę pogrania. Moja dziewczyna dzisiaj ma wolne, więc korzystam z czasu, że jej nie ma, bo pojechałem do sklepu, bo szuka mięsa, żebyśmy mogli zrobić naszym kociakom. I w przyszłym tygodniu film do końca roku się nie pojawi raczej żaden filmik.
The enemy is flanking. Well done. Go get to extraction.
I możliwe, że ruszymy z nową serią. Możliwe, to nie jest jeszcze obiecane, ale to już będzie tak, jak było zakładane, czyli ekipowe granie, mianowicie GTA 5.
Mission complete.
Możliwe, że uda nam się w końcu to rozpocząć, co by było całkiem fajne.
Excellent work, Tenno.
Ja obecnie robię inwazję i potem jeszcze sobie pójdę zrobić może z jeden albo dwa nowe questy, żeby wam pokazać. Jeżeli byście chcieli widzieć, że na przykład jeden odcinek z tego konta, drugi odcinek z tamtego konta, to jak najbardziej ja jestem za, bo bardziej chcę się właśnie skupić na inwazja. No, bo ja chcę tego Dera Vandal Receiver, bo jest, potrzebuję.
Ale tak, większość rzeczy, które będę robił tutaj, to jest bardziej...
There is a large platoon of Grineer Marines stationed here. Leave no one standing.
A jeżeli ktoś by się zastanawiał, że tak powiem, ze starszych graczy, czemu używam strun Prime'a, nie wiem, jakoś dużo czasu nigdy nie spędzałem na pompkach, a są całkiem fajne. Plus dostałem Incardona całkiem niedawno, więc będę przemieniał tą broń w bestię. Przynajmniej taki jest plan. Tak jak zawsze się szczyciłem moim Nidusem, tak ostatnio bardziej mam ochotę na właśnie na Titanie, bo korzystam z jej czwórki bardzo dużo. I cyk. Już wam pokazuję mniej więcej, jak to wygląda. Mogliście pewnie zobaczyć w poprzednim podejściu. Klikamy czwórkę. Mówię, to po prostu tutaj to wszystko umiera. W sumie nie bez powodu ona jest nazwana The Queen of Steel Path.
Stay focused. There's a heavy unit approaching.
Ale tak, mówię, możliwe, że do końca roku się już nic nie pojawi ode mnie na kanale. Bardzo za to przepraszam. W niedzielę może jeszcze uda mi się coś nagrać, albo po prostu ponagrywam więcej. Wiadomo, przez święta będę spędzać czas z rodziną, będę jeździć z dziewczyną do mojej rodziny, do jej rodziny, więc nie będzie mnie w domu. Ale postaram się jeszcze trochę Warframe'a dla was ponagrywać. Pytanie, czy chcielibyście też taki zwykły, luźny let's play na przykład z Gothica albo czegoś takiego. Bo jak najbardziej jestem w stanie to zrobić. Zresztą Gothic Remake zaraz za rogiem, więc jak najbardziej bym sobie jeszcze raz przegrał pierwszą część przynajmniej. Bo Gothica nigdy za wiele. Gdzie jest tutaj ten... A, tu. Nie widziałem. Tak, mam nowego Kawata, Grompera. To jest Smith Kawat. Dlatego po prostu jest ze mną. Dzisiaj dopiero go odebrałem. Czy wydropiłem już nowego Uriela? Tak. Czy go skrafciłem?
Enemy is broken.
Nie.
Well done. Now get to extraction.
Jeszcze nie zdążyłem tego zrobić. Mówię, ja nie mam czasu obecnie grać, więc dużo czasu tracę. Da się to skipnąć? Nie, kurde. Szkoda, myślałem, że Mogę jakoś szczytować system, niestety nie. Dużo czasu mi po prostu zajmuje wyfarmienie tego, bo jednak mam i broń, i to, i jeszcze muszę pofarmić te prime'ówki. Tak samo Prime Resurgence jest dostępny z bardzo dużą pulą frame'ów. Mamy Lokiego do zdobycia, Hydroida, Primy, plus bronie, które bym chciał, tylko najpierw muszę
Stay focused. There's a heavy unit approaching.
popatrzeć tak naprawdę, co tam jest do zdobycia. O, ja sobie skorzystam z ferrite'u i tak dalej, żeby pozdobywać na szybko.
Another job well executed.
I zobaczymy. Próbowałem nagrywać Lola z ekipą, natomiast tam lecą zbyt duże prywaty, żeby to się nadawało na YouTube'a niestety. Więc za to musicie mi wybaczyć. I to jest 3, tak. Z jednej strony nie chciałbym pokazywać wam nowego kontentu, natomiast jedyne co mogę pokazać to konto. Jak siedzi. Jeżeli ktoś też chce mnie zaprosić, to jak najbardziej. Nie to, że będę przyjmować. Ale zobaczymy. Natomiast tak. Co się dzieje na tym koncie? Na tym koncie, jak widzicie, jest 277 z 779 możliwych pozycji do zdobycia skompletowane. Dużo rzeczy jest, też już mam gotowe, tak? Które są po prostu do wyekspienia i do wyrzucenia. Głupim przykładem właśnie jest ten Aktem Bront. Jeszcze to po prostu siedzi u mnie w warsztacie już od ponad roku lub dwóch. Więc się też nie kierujcie tym i to, że ja mam tylko 21 level. Ja się powoli tym zaczynam zajmować. Ale tak. Wiadomo, takich rzeczy, niektórych takich rzeczy jak Wolf Sledge'a nie mam. I to nie jest coś, na czym ja się będę męczył i próbował zdobyć, bo po prostu tego nie potrzebuję do szczęścia, tak? Właśnie szukam go obecnie. To będzie, czekajcie, gdzieś bardziej niżej. P, R, S, T, U, V,
Operator, the system needs you.
W.
Will you begin another mission?
O, jest, Wolf Sledge. Nie mam go po prostu i nie będę go miał przez długi czas. Jak go wydropię kiedyś, to go wydropię. To jest tylko taka mała informacja. No jak widzicie, tutaj jeszcze dwóch mi brakuje. Nie, przepraszam, trzech do wymaksowania. Tutaj już prawie skończyłem.
A to jest 5, to nie, to Gromper miał rację. To ja się pomyliłem. Tak, ale wszystkie Archwingi mam zdobyte. Tak naprawdę czekają, żeby je po prostu wyekspić. Proszę, proszę. Swap. Widać, widać, ładnie. Tego już wyrzuciłem, no bo nie używam. Nie, ten jest skrafcony i czeka na <laughs> odebranie po prostu. Z broni, no to tutaj mamy troszeczkę zabawek jest. Chyba łatwiej po prostu będzie pokazać to z tej perspektywy. O. Tak samo pokażę wszystkie Warframe'y, które mam do dyspozycji. Jak widzicie, Gauss Prime siedzi i po prostu czeka. Ja tak naprawdę czekałbym na nowe, ale skoro mam możliwość na Hydroida, to sobie go wyfarmię. Tak samo Lokiego Prime też sobie nie odpuszczę. To są frame'y, które są... Hydroid jest bardzo fajny, Lokiego za bardzo nie lubię, ale żeby był do kolekcji jak najbardziej będę próbować go wyfarmić. Jeżeli jesteście nowymi graczami i zaczynacie dopiero rozgrywkę, ale macie dostęp do Voida, to jest bardzo fajna misja, nazywa się Happy, to jest Capture. Ja wam mogę pokazać to na podstawowym Volcie. Konfiguracja B. Bo mam troszeczkę tam pozmieniane. Powiedzmy, że Aura Moda, no to ten Dreamer Bond, tak. No wiadomo, ja tutaj mam ziemniaczka wpakowanego. Ale tak, z takich podstawowych modów, no to będzie, o Jezu, przepraszam, caps lock, Ration. Jeżeli bawicie się na Cetus, tak, z repką i w ogóle, to pewnie zdobyliście Ogre Message, albo wiadomość Ogóra, jak ja to mówię w tłumaczeniu. Firewalker, nie, nie Firewalker. Ogólnie powiem tak. Sprint Speed, Rush jest fajny. To jest też ciekawe. Intensify. Ja sobie pozwolę założyć no, tego zwykłego niech będzie. Spróbuję po prostu to zrobić tak, żeby nie było. Blind Rage'a no nie mielibyście do tego dostępu. Ale gdzie to będzie? O. Ability Duration. No to akurat nie, tego byście nie mieli. Dajcie mi sekundkę, ja za chwileczkę wrócę. Dobra, sorry, już jestem. Polecam tą misję robić solo i zaraz zobaczycie dlaczego.
A i flow wrzucimy jeszcze, bo czemu by nie? Zwykłe flow. I teraz tak, nas interesuje tylko to. No i jakaś broń, która w miarę może szybko to przejść. Cześć, Marfiś. Przepraszam, kotek przyszedł. Mój ślepy, ślepy kocurek. Co, przeszkadzasz mi w nagrywaniu?
We received intel that somebody vital to enemy operations is here.
No i
Find them and capture them.
wiadomo, no nie uzyskacie takiego samego czasu jak ja, ale... O.
You've found a target. Capture them quickly before they escape.
I wiadomo, no latuję, zabijam i uciekamy.
Excellent work. We'll interrogate the captive back at base. Your part is done here, Tenno.
Nie mam dostępu jeszcze na tamtym koncie. Po prostu, o. Tak, Vault to jest... Kurde. Vault to jest tak naprawdę jedyny frame, na którym po prostu nie skaczę, tylko biegam, bo szybciej po prostu to się da. Zawsze sprawdzajcie tutaj, pod schodami, bo często tam coś znajdziecie ciekawego, może jakieś złoże albo coś takiego.
Great work. I am pleased with your performance.
No i to jest fajna farma reliktów takich tak, które można wyrzucać, ale jednocześnie to jest też farma AI. Aja to jest ta waluta, o której mówiłem w którymś z odcinków, którą mówiłem, żebyśmy się zbytnio nie interesowali na razie, ale nie sądziłem, że tak długo mi zajmie dojście tam. Nie, poczekajcie, może...
Tenno.
O. Ja sobie skorzystam tutaj, bo kupuję sobie stąd relic paki. Może się uda znaleźć tutaj jedną Aję. Znaczy na pewno... O! Aja, tak? Macie napisane Void Missions albo Bounties. Moim zdaniem to jest najlepsze, bo ta misja trwa około od minuty do 2 minut max. Nawet jeżeli nie jesteście doświadczonymi graczami. To jest prosta misja, po prostu pójść, zarąbać jednego gościa, wyjść. Nic więcej nie trzeba robić. A więc to jest po prostu wejście, wyjście. Więc bardzo fajnie. O, i tutaj kolejna. Natomiast tak. Co za tą Aję można właśnie kupić i gdzie się jej używa? A to wam już pokazuję. Idziemy na Marsa. Marus Bazar. Pójdziemy na trójeczkę, żeby tam za dużo ludzi też nie było.
W sumie to każdy kanał może być teraz zarąbany. Ze względu, że są święta. Na pytanie, ile osób... O.
Hey, did you hear, Tenna? You're looking for Maru's Bazaar.
Tutaj co tydzień można robić traila na Ayatan Treasure, którego w sumie zrobię zaraz.
You've come to the right place. Stand up straight now. Let me look at you.
Era?
Let's talk about the good stuff. For old time's sake.
I teraz tak, limited time. Tutaj mamy, bo to są specjalne relikty. Dlaczego specjalne? Normalnie takie relikty nigdy nie występowały, że mają tyle frame'ów naraz. Regal Aya jest do kupienia za pieniądze, więc to uważajcie. Natomiast... A nie. To jest tylko tamto. A, i tu są chyba stare Prime Accessy, no. Tu są stare Prime Accessy.
Not sure I should let you handle these goods with all that Orokin blood on your hands.
No i jak zjeżdżamy tak, o.
Kidding! I'm glad they're dead and I hope it hurt.
To mamy obecną rotację, czyli Vectis, Carrier, tak. Vanguardy natomiast, o, bo tak naprawdę Volt i Loki są prawidłowymi. Tylko na czas świąt, że tak powiem, przywrócili nam troszkę więcej frame'ów. W postaci tych właśnie Vanguard reliktów. Ja bym sobie właśnie tylko poszukał, gdzie tu jest Hydroid, ale z tego co widzę, to nigdzie go nie ma i to mnie troszeczkę martwi. O, czekajcie, tu jest Hydroid. Tu nic nie ma z Hydroida. Ja bym musiał zobaczyć w ogóle, co mam. To na pewno będę chciał. I to, chyba te dwie rzeczy.
Teshin. I don't know if I want to slam him against the wall or from memory to reality, quick as a bow shot.
O, no ja mam 47, to ja sobie kupię po 10. I tak naprawdę nie, ciężko się nie farmi tego, bo to zajmuje, tak jak mówię, od minuty do dwóch.
Here, fresh from the past.
Ja tutaj dużo rzeczy już mam, na całe szczęście. Nie ukrywam, to bardzo bym chciał. To jest bardzo ładne. O, tutaj mamy co? Do Lokiego. Do Lokiego niestety nie mam nic. No ale im dłużej zjeżdżamy, tym Reaper Prime.
Tak naprawdę patrzę. O, tego też sobie wezmę 10.
Memory's a tricksy thing, but I think you'll do fine.
I tutaj mamy też rzeczy za Aję do po prostu kupienia. Jak na przykład ta Sendara. Nie wszystko, wiadomo. To są rzeczy z Twitch Prime'a, które były dostępne. O. To jest fajne. To chyba sobie sam osobiście kupię. Nie wszystkie rzeczy brałem oczywiście. Iredos. Tutaj mamy muzyczki.
You could live 1,000 years and never wake to a face like hers.
I też można kupować dukaty. 5 dukatów za Aję.
I slept 1,000, and look what I got.
Czyli teraz jakbym chciał, to bym dostał 17 razy 5, 12 razy 5 to jest 60, 85.
What do you think? A career con like her and an old axe like
Więc to nie jest opłacalny interes. Ten armor jest brzydki, to go nie chcę. Ale tamta Sendara mi się strasznie podobała. Uuu, do Gaussa? No. Ta Sendara też nie jest taka fajna. Zgubiłem tamto. A, tu.
I'm glad to see it back in action.
No jak się pozbyć 40 AI tak naprawdę w chwilkę.
Well, good luck.
No, a tutaj są niepokolorowane, ładne frame'y. A, no i zapomniałem powiedzieć, są dwa kody dostępne obecnie na Warframe'a. Wchodzimy w market, robimy reteam, piszemy WF małe Iron Mouse. Już chwileczkę, tylko muszę odpisać. Tak, czyli mamy WF Iron Mouse. Mamy oj, Golden. Takie coś. Mamy też 1999. O, to wszystko z capsem. To jest cap sensitive. A, to już zrobiłem i I Quincy. Tak, czyli oba już odebrałem. I pewno się <laughs> zastanawiacie, czy ja mam... Czekajcie, zmienię sobie po prostu, bo zapomnę. No jak widzicie, ja tutaj mam zmienioną abilitkę. Co ja zrobiłem ze swoją Wisp?
Knocking all the way out here.
Nie, to jest Trinity. Ze swoją Wispką.
I don't think you should answer that.
Tak, to jest Marie. I to też jest Marie. I to też jest Marie. A nie, chwila. To są tylko presety. Ale tak, moja Marie jest czarno-czerwona. Natomiast
Fear nothing while Marie is with you.
mamy dwie Syndary. Ta w ogóle wygląda zarąbiście. Chyba sobie po prostu zmienię na razie na tą. Ale drugi wygląd mamy taki. I w sumie nawet Syndara Volka? Halo, a gdzie moje skrzydła? Jestem ślepy? Ej, no chyba jestem ślepy. No. Dobra, jednak nie, to nie była jednak Syndara.
O. Dobra. I dla mnie, moim zdaniem, jedna najważniejsza rzecz, którą trzeba powiedzieć, to jest, żebyście się nie spieszyli z tą grą. Ta gra ma dużo do zaoferowania, ma dużo do farmienia,
Well put together, operator. Now get out there and
więc nie ma pośpiechu.
make the Lotus proud.
Jeżeli teraz wam się po prostu nie uda skorzystać z obecności, tak, tej dużej liczby AJA do wykorzystania, to nic się nie stanie.
Nora is all about incentivizing.
Jedyne co, no to bardziej bym powiedział, skupcie się bardziej, nie wiem, na jednej rzeczy, na jednej konkretnej rzeczy, którą chcecie osiągnąć w danym momencie.
You know it.
Wiadomo, jako że ja nagrywam serię z nowego konta i chcę pokazać jak najwięcej w jak najkrótszym czasie, no to ja będę to omijać, będę na tym cierpiał, tak? Że nie będzie mi starczyło zasobów, że będę się musiał zmuszać troszeczkę do grania. Natomiast nic was nie zatrzymuje. Jak widzicie, ja nawet nie mam 5 szkół otwartych. Dlaczego? Bo ja się nie spieszę z tą grą. Ja się chcę nią bawić. I nie pokażę wam do końca tej misji. Zacznę ją, ale wam nie pokażę. Ja bym chciał tylko wam powiedzieć wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku, jeżeli się nie będziemy słyszeć już w tym roku. Możliwe, że jeszcze streama zrobimy w niedzielę,
On Kurita, you fought alongside the Sentinels, but some were forced to enemies.
ale nie będę o tym pisał czy cokolwiek.
Relive those memories and reclaim them.
Więc
After 12 minutes, memory becomes night.
wpadajcie na streama w niedzielę mniej więcej od godziny 10. Pewnie do takiej 16 będę na wizji, potem jednak już będę musiał no niestety lecieć,
Node control interrupted. Must find new Anarch code.
zrobić swoje. Natomiast tak, dla osób, które będą na streamie, to tak, będziemy na pewno grali w Lola, Warframe'a, więc przyjdźcie, powiedzcie cześć. Wpadajcie jak najbardziej. Będę grał z Gromperem. Może trochę GTA też będzie. Nie jestem w stanie wam powiedzieć.
Node is useless for now. Time to initiate meltdown protocol. Node smash!
Dobra. I to by było na tyle ode mnie. Trzymajcie się. Cześć.